Siemanko, witam Was na moim kanale, a tutaj zaczepia nas samczyk z Belgii. Jest to rudosterka Sancik. Jak widzicie, mega mocno czerwona. Tutaj jego samiczka też podchodzi. I to jest właśnie to, co chciałem Wam powiedzieć od samego początku. Jeżeli macie jedną papugę, która nie wiem, nie boi się człowieka, podchodzi do tego człowieka, to pozostałe wtedy papugi też tak będą reagować. Tutaj mamy z kolei samiczkę Dilute, której zabrałem jajka, bo w tych jajkach nic nie było. Ale ona też jest oswojona. Ona była ręcznie karmiona, samczyk był kupiony dziki. Zobaczcie, co on zrobi. On przyjdzie. Dzięki takim papugom można oglądać je w pełnej krasie, bo one są naprawdę piękne. Chodź tutaj. Chyba się wstydzi trochę, ale to nic. Przejdziemy tutaj do samiczki. O. Samiczka też ma pięknego samczyka. Samczyk jest po prawej stronie na siatce. Jest to mutacja Pineapple. I zobaczcie, jak jest mocno czerwony. Jak widać, papugi mają się ku sobie, spędzają czas razem. I potem na przykład możemy poznać, że dana para, w tym przypadku rudosterek, ma się ku sobie. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że kolejne jajka, jak samiczka zniesie, już będą z pełnym sukcesem. A co my tutaj jeszcze mamy? Oprócz tego samczyka, który tak wygląda. Mamy kolejną parę samczyków. Tutaj też jest para mocno czerwona. Zobaczcie. U samczyków po prostu jajka te powywalałem. Nic w tych jajkach nie było, więc po prostu odpuściłem i mają szansę, żeby te jajka znieść na nowo. Tutaj samiczka Dilute Opaline, a tam samczyk Pineapple. Nie wiem, czy go widać. On chyba całą wodę wychlapały i chcą pić. Tutaj siedzi samczyk. Samiczka w budce na 6 jajkach. Bardzo ładnie wysiaduje. Czekamy na jakieś rezultaty. No a tutaj ten jeden samczyk, który jest solo. A tutaj zajrzymy do tej samiczki na jajkach. Jako że nie wiem, kiedy ona zniosła pierwsze jajko i kiedy usiadła, więc będę miał niespodziankę. Mógłbym co prawda prześwietlić i zobaczyć, jaki jest stan rozwoju tych jajek i wtedy mniej więcej określić, kiedy mogą się wykluć, ale będę miał niespodziankę. Tutaj zobaczcie, ona pięknie się opiekuje. Tak jak mówiłem, jest to najbardziej pospolita mutacja.
Rudosterek, może nie najbardziej, bo są pewnie jeszcze standardy bardziej pospolite, ale no, z tej pary nie mógłbym zrezygnować chyba nigdy, bo no naprawdę jestem mega zadowolony. Wiele radości mi ta para dała. Młody, którego wam ostatnio pokazywałem, właśnie nie żyje. Nie wiadomo dlaczego. Jak ta sprawa się będzie dalej, w sensie ta sprawa, jeżeli dalej będą młode padać, to będę musiał przebadać papugi, czy po prostu nie są zarobaczone, bo to, co się dzieje, to jakaś kpina. Ech, szkoda. Jak widzieliście, no z tamtym maluszkiem było coś nie tak. Tutaj wykluł się kolejny. Trzymajcie kciuki za niego, żeby on przeżył. Miejmy nadzieję, że będą go karmić, ogrzewać i wszystko będzie ok. A tak on właśnie wygląda. Słuchajcie, nagrywam z budki, bo jest drugi dzień, maluszek jest najedzony, żyje. Tutaj tatuś. Takie piękne ujęcie. Nagrywam to tylko po to, bo poprzedni maluch padł, a tutaj nie wiem, czy będzie widać, ale ma jedzonko w wolu, więc jestem ciekawy. Jeszcze jedno jajko chyba się wykluje, to z tyłu chyba nie. To z przodu się powinno wykluć. I tak to wygląda. Ja tutaj zamykam. A tutaj z kolei mamy nimfy, które mi się najbardziej podobają. Są to białogłowe srebrne, jednofaktorowe. Tutaj ta po lewo straciła ogon, więc czekamy, aż jej odrośnie, ale wszystkie i to jest akurat samiczka, a tutaj są pozostałe samczyki i no naprawdę powiem wam, robią mega robotę. Są to jedne z najbardziej podobających mi się nimf, jakiekolwiek kiedykolwiek miałem, więc tutaj, no zobaczcie, nie wiem, czy mogę wam przybliżyć. O, mogę. Powiem wam, naprawdę piękne papugi. Oddalimy. Tutaj mamy drugi boks. No i tutaj, tak jak mówiłem, statko mieszane. Mamy tutaj głównie białogłowę szeki, jakiegoś pastel face'a po prawej stronie i tam dalej. Nie będziemy przychodzić, ale też są papugi. Pokaż się. Piękne. Zobaczcie, jaka piękna papuga.
Białogłowiaki też mi się podobają. Najbardziej takie ciemne jak ten po prawej na patyku tam z tyłu. A pozostałe są w większości cynamony. Cynamony to jest właśnie takie, ten czarny, taki trochę rozjaśniony, wpadający w szarość, ale też nie do końca. I tak on wygląda. Mi się bardziej właśnie takie ciemne, takie mocne papugi podobają najbardziej. O, a tutaj wzór na plecach. O, zobaczcie, jakie piękne.